You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river you stop.
Dzień dobry, witam serdecznie fanów.
Ja.
Tam?
Tam Düsseldorf być.
Po wąwozie zrobi się stromo i jak się zaczyna robić stromo, to lepiej się trzymać troszkę lewej i będzie rzeczka na pewno, którą trzeba gdzieś przeskoczyć w jakimś miejscu. Więc tam lepiej pieszo jechać.
Coś ciężko śnieg, trzeba piecem lepiej.
What up? Ja! Może się wysiąkamy tak.
Tu po choince wszystkich lecisz? Jest tam coś pod choinką? Śnieg. Tu, tu pod tą.
Nigdy nie byłam jak to, która noga z przodu.
Adaśka, mogę?
No.
To ja będę czekać tam na końcu tego wąwozu.
Można było szybciej iść nawet.
No. Szybciej później drogę.
Nie nagrałem. Tego się nie da zobrazować. Tego się nie da przekazać. Tyle śniegu jest, że jeszcze nigdy tyle nie widziałem.
Ale dobrze, buty se rozbije, no.
To wyjazd na Pilsko.
Mało jazdy, dużo.
Kto wie, gdzie jechać?
<laughs>
Ja tam kiedyś byłem.
Dobra, jadę. Dobra jest. Na przyszły rok same freeride'ówki biorę.
Dobra.
To nie, to tak nie można.
No i tak to było.
Bardzo fajnie, przyjemnie. Zjeżdżaliśmy w lesie, nie w lesie, drogą, nie drogą, przez rzeki i skoki, potoki. Tak sobie jechaliśmy.
Kamienie też i konaru też troszkę.
Było?
Kamieni konar też.
A to mało.
Mało.